Witam, witam, ja jestem Dejamsza SSJ2. To jest nagranie normalnie ze spontana, bo stwierdziłem, że będę teraz nagrywał. Nie, nie będę nagrywał, tylko znajdę jakieś miejsce i wam pokażę. Ale kiedy szłem, znalazłem to. I to mi się bardzo podoba. Aha, i ten odcinek nie będzie taki jak zwykłe odcinki, że będę tłumaczył wszystko, tylko po prostu będziecie patrzyli, jak szukam, a ja puszczę muzyczkę, więc chwileczka. I już.
Kiedy miałem naście lat, wziął mnie kumpel i do mnie rzekł: Słuchaj stary, musisz być punkowcem, włożyć skórę i rokeza mieć. Ja mu na to powiedziałem, będę bunem, to rzecz jasna jest i na zawsze nim zostanę. Więc dlatego śpiewam refren ten. Na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze punk. Gdyż nadeszła moda zachodu, wielki szał łysych głów. Ja tej modzie się nie dałem, swe idee zachowałem.
Punk, na zawsze punk, na zawsze punk. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze punk. Muca! Na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk, na zawsze punk. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze punk. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze punk.
Było gówno?
Miłości niekochana, nikt nie wie, po co ścigam sen banana w moich snach. 20 lat, a może mniej. Bankowe odkurzacze, bankowe odkurzacze mam, bankowe odkurzacze, bankowe mam. A ty się samotności ucz, wspomnienia na chwilę odrzuć. Nie patrz nad sobą, ty jedna wiesz. Zatrzymaj się, otul mnie. Bankowe odkurzacze, bankowe odkurzacze mam, bankowe odkurzacze, bankowe mam. Chłopaki z naszej ulicy, miłości swojej mówią cześć, każdy idzie swoją drogą. Co ma być, odnajdzie się. Bankowe odkurzacze, bankowe odkurzacze mam, bankowe odkurzacze, bankowe mam.
Czy wy też widzicie to, co ja? Drzewo latający grzybek. Wow, mam halucynki od tych zup grzybowych, mam halucynacje chyba. Wy też? Wow, to jest normalnie niemożliwe, nie widziałem tego takiego, ale fajny bug. Chyba że rzeczywiście mam halucynacje po tych grzybkach. Nie, dobra. Dobra, skończyliśmy z tą muzyką. No, wam pewnie się nie podobało. Ja takie coś słucham. Ale wy pewnie czegoś takiego nie słuchacie. Ale jeśli komuś się podobało, piszcie w komentarzach, to puszczę wtedy w następnym odcinku to samo. I chyba będziemy kończyć, ale dalej będę później szukał. Tak wcześniej było cięcie, jak to znalazłem trochę tam tych grzybków, to cięcie zrobiłem chwilowe. No, bo musiałem, mama przyszła, coś tam chciała. No dobra, to żegnam. Zobaczymy się już pewnie w moim nowym domku. W miejscu na mój nowy domek. Komentujcie, subskrybujcie. Narka.